No i co, to jest moje pierwsze, w sumie pierwsze spotkanie w ogóle z tego typu sprzętem. Zapomniałem w tym filmie prezentującym ten wózek powiedzieć o podstawowej różnicy pomiędzy tymi, które, nie wiem, tam używamy do takiego pojeżdżania, baszowania, a takimi zawodniczymi sprzętami. No, że te są na sensorze tutaj sprzęty, czyli to jest zupełnie inne czucie, powiedzmy, pod palcem. Bardziej płynne dozowanie gazu, płynniejsza jazda i powiedzmy mniejsze lagi pomiędzy <clears throat> po prostu tym, kiedy zaczynamy dawać but, a kiedy on go po prostu dostaje i przenosi na układ napędowy. No i to tak naprawdę tyle. Idę do góry i zobaczymy, jak mi pójdzie tutaj zmieszczenie się na początek w nitce toru, bo pierwszym celem będzie tak po prostu <laughs> takie coś, żeby móc spokojnie, swobodnie, w miarę jakimś tam rozsądną nitką przejechać to, co tutaj mamy. Tak to wygląda z góry. Tam mamy takiego wallride'a całkiem pokaźnego. A z drugiej strony glina. Nie udało mi się tutaj, nie byłem wiele razy z jakimiś moimi tam sprzętami na tej glinie, ale powiedzmy pewnie z 5 razy byłem, to tam mi się nigdy nie udało zrobić naraz, wylądować tego przeskoku. Tam zawsze w krzaczorach lądowałem, no ale podobno najczęściej to się robi tak, że przez tą pierwszą się leci, ląduje na tej drugiej i potem przez tą ostatnią przejeżdża chyba. <clears throat> Zobaczymy. Skupmy się na tym. Sprzęt jest ustawiony na jakby tak w pełni otwarty, jeżeli tak mogę powiedzieć. Nie ma nic tam poblokowanego. No i zobaczymy, jak mi pójdzie. Tu jest pierwszy skok. O, jakoś tam poszło. Pozwolicie, że skupię się <laughs> bardziej na samym modelu. Także nie wiem, na ile mi się uda tutaj skręcić. Tamtego na razie nie będę skakał. Nie wiem, czy się dzisiaj odważę, żeby tamten lot zrobić, ponieważ nie chcę od razu przy pierwszych okrążeniach po prostu zakończyć zabawy. Mam jeszcze drugi zestaw pakietów, może na końcu przy tym drugim, ale i tak najpierw chciałbym się trochę wjeździć, żeby w ogóle zapoznać z tym sprzętem. Drugie kółko zaczynamy. Pierwsze było na dziadka, wiadomo. O, jakoś tam wszedłem. Zauważyłem, jakby, podzielę się z wami <clears throat> pierwszymi wrażeniami. Jak tam na dole jeszcze ten sprzęt odpaliłem, to oczywiście nie dawałem mu pełnego buta, ale to nie miałem <clears throat> takiego wrażenia, że to jest jakaś nie wiadomo jaka przepaść, czy jakaś tam super, hiper moc przy takim, powiedzmy tam, swobodnym dozowaniu gazu. Pomiędzy tym, do czego jestem przyzwyczajony, powiedzmy, nie wiem, mógłbym to najbliżej chyba porównywać z Forzą. Zobaczymy, jak to będzie, jak... Ułała! Teraz niedolot. Zobaczymy, jak to będzie. Wstecznego nie ma. O, przejechałem. Jak to będzie, jak zacznę docierać do tych górnych prędkości, możliwości. Na razie nie przeraziło mnie to jakoś. Jeżeli chodzi o tą płynność jazdy, ona faktycznie jest. Jest ta różnica, ale dla mnie na takim etapie, jakim jestem, to jeszcze chyba potrzebuję sporo, sporo wyjeździć, żeby zacząć z tego korzystać. No dobra, trzecie kółko. Trzeba się nauczyć koncentracji na tym, żeby po lądowaniu zaraz wejść tam w zakręt. Tam na razie oszukańczo.
Natomiast fajne jest to, że tak, no tutaj można już się koncentrować na tym, żeby jechać tą nitką, taką ścieżką, którą faktycznie wybieramy. Wyprofilowanie tych przeszkód jest bardzo fajnie, bardzo fajne. Tak naprawdę obawiałem się tego, żeby chociażby tej pierwszej, tej mniejszej przeszkody, ale jak tylko się zgra prędkość, to to elegancko, że tak powiem, wjeżdża. No dobra, spróbujmy zacząć jakoś nabierać prędkości. No, lekki niedolot i takie nie do końca czyste wyjście, w związku z tym i lądowanie. No tutaj jest to kaleczenie, aż szkoda tego słyszeć, słuchać tego dźwięku. Okej. To już troszkę mu dałem na tej prostej. Oj. Lipa z mojej strony. Ale mam tam ochotę mu. Już oczywiście mam ochotę tam to przeskoczyć, ale no nie, no muszę się powstrzymać, bo <laughs> jeszcze chcę pojeździć. Jak mi nie wyjdzie mocno, to będzie koniec. Zobaczę tylko na ile trafiałem teraz z tym kręceniem i zaraz jestem z wami. Do zobaczenia. No dobra, chyba jest w miarę dobrze z pokazywaniem tego, co się dzieje na torze. Aj. Teraz miałem przez chwilkę pełen cyngiel. Za bardzo zanurkowałem. Odpuściłem dosyć dla próby troszkę gazu. Nie wiem, jak to zrobić tam, żeby go jak najmniej katować. Dohamowanie. Teraz trochę mocniejsze wyjście.
Na pewno sobie popatrzę, popytam chłopaków, jaką ścieżkę tutaj wybierać. Chętnie przyjmę jakieś porady od doświadczonych kolegów jazdy takiej torowej, wyścigowej. Oprócz takiej, że jeździć, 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 bo to ja wiem. To jest oczywiste dla mnie. Tor nie jest suchy, jest wilgotny. No ale wow! Takiego lekkiego grinda tam zrobiłem, nie wiem, czy to było widać. Ale no to jest plus tego Astro, że w zasadzie no nawet po jakiejś ulewie można tutaj wejść i za chwilę jeździć. Aj, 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 no. Trzeba trochę tam uderzyć jednak z gazu. Powiem tak, jak kopnę, mam wrażenie, że jakbym kopnął Forzy, to ona ma większą lutę niż to. Na 6S mówię tylko. No tu mam 2S, tak? No bo przez chwilę, przez ułamek sekundy miałem pełen but. Za daleko. Myślę, że trzeba tak celować oczywiście, żeby jak najszybciej złapać przyczepność. Au. Bo przypuszczam, że im lot dłuższy, tym się więcej traci. Tak myślę. No bo krótszy czas kontaktu i kół z podłożem i napędzania, tak? Tak mi się to wydaje. No dobra, nie będę was chyba pomału zanudzał, bo to... O, no właśnie, tym na razie zakończę może. Muszę teraz, wylądowałem tak, że muszę iść go postawić, nie będę was zanudzał. Jak zacznie mi iść troszkę lepiej na przykład, to nagram jakiś materiał, jak już będę miał quasi postępy. Trzymajcie się i co? Zachęcam Was do tego, żebyście odwiedzili, zainteresowali się torami, nie tylko tu, ale tam, gdzie macie w okolicy. No i po prostu spróbowali, bo to, czy się komuś podoba, czy nie, Nie wiem, chyba trzeba po prostu spróbować. No ale wszystkich poznaniaków i szerzej, że tak powiem, osób z Wielkopolski, no to zachęcam do tego, żeby zobaczyć, wejść sobie na RC Klub. Mamy dwa świetne obiekty na naprawdę, jak jest tor przygotowany na wysokim poziomie. Do dyspozycji, że tak powiem. Trzeba być klubowiczem, żeby korzystać z tych obiektów. No ale to najlepiej wejdźcie sobie czy na Facebooka, czy na stronę RC Klubu i dowiecie się wszystkiego. Trzymajcie się, pozdrawiam.